Dzień dobry, tutaj Kubulek, a dziś 29 odcinek z Transport Fever. I dzisiaj porobimy sobie... Może porobimy sobie dalej te autobusy międzymiastowe. Bo w sumie czemu by nie? Zawsze tam gdzie więcej autobusów i w teorii powinno być to zawsze większe zadowolenie mieszkańców danego miasta. A tu widzę, że sporo pasażerów czeka. Ale dobra, te autobusy sobie chyba dadzą radę. W sumie zobaczmy, czy nie mamy jakichś lepszych. Gdzie tu jakaś zajezdnia? Tu jest zajezdnia. No nie, na razie lepszych nie mamy. Trzeba czekać na jakieś większe. Z większą pojemnością, ale dobra. Co tam, jak tam tutaj z pociągami? Jakie tu w ogóle pociągi jeżdżą? Tu jedzie pociąg, dobra. Czyli tu pociągi sobie, jak na razie wszystko sobie ogarnia. Tutaj jak widzicie promy już się powoli wymieniają. Zaczynają jeździć te takie ładniejsze i nowsze i w ogóle i w szczególe. Zobaczmy jeszcze co tam... Ła. Właśnie chciałem powiedzieć, zobaczmy co tam tutaj ciekawego słychać, ale widzę, że tak trochę lipa. Także w dzisiejszym odcinku będzie można tutaj zrobić... Dowozić będzie można, cóż, to paliwo, no. Bo widzę, że średnio, średnio tutaj się dzieje. Także postawmy sobie tutaj jakiś dworzec. Dobra. Od razu sobie zaznaczmy to. I na przystanek ten. I chyba tyle starczy, dobra. Nowa linia. Stąd. Zróbmy sobie tutaj. Dobra, ją sobie nazwijmy. Co to w ogóle było za miasto? A, jakie to jest miasto, halo? Kurde, no najgorzej. Ktoś mi powie, co to jest za miasto jakieś? A, dobra, już. Już wiem.
Sobie nazwiemy paliwo. I tu sobie wyślemy jakieś pojazdy. Nie stocznia, tutaj gdzieś była zajezdnia, tu. Dobra. Kupmy sobie many, bo są duże i dużo pomieszczą. Myślę, że ze 20 od razu tutaj na tą linię. Później oczywiście nie można dokupić pewnie jeszcze więcej. W sumie od razu zróbmy tutaj sobie jakiś... Ile te many w ogóle mogą jechać? Zaraz zobaczymy. I zrobimy upgrade tam drogi, bo to no... Szkoda by było, żeby one się marnowały. Dobra, one mogą jeździć do 80. Tak, najbardziej tutaj damy im drogę do 80. Myślę, że tutaj nikt nie będzie miał nic przeciwko. Dobra. A tu dlaczego by nie? W sumie... Tu jest drewno. Tu jest drewno, ale tu nigdzie tartaku blisko chyba nie ma. Tu jest dopiero. No to nie, na razie nie. No nie, no to by się zdało jakoś przerobić, halo. Dobra, zróbmy sobie może taką tymczasową drogę tutaj. To jest taki ala objazd. Bo tutaj, jak widać, napotkaliśmy mały problem. I zdałoby się ten problem rozwiązać tutaj. A szkoda, że był jakiś problem. Dobra. Teraz ten kawałek stąd można usunąć i tu połączyć to tak. Dobra, teraz w sumie ten objazd można usunąć i one już sobie powinny normalnie tutaj jeździć i się nie wzruszać niczym. O, jakiś nowy samolocik wleciał tutaj. Dobrze, bardzo mnie to cieszy.
Dobra, już tu widzę, że dotarły many. Dobrze, tu wszystko działa. Więc tu się i produkcja trochę powinna zwiększyć. Przy okazji stan naszego konta. No dobra, zobaczmy co tam jak tam z tym Boeingiem. W sumie poczekamy na większe jakieś. Na razie niech te sobie są. Jak im się tam ewentualnie termin przydatności skończy, to dopiero wtedy. A tu jeszcze halo możemy sobie zaznaczyć. To jest mijanka, żeby tu się ładowały pełny załadunek wszystkie, dobra. To przynajmniej nie będą tutaj czekać nie wiadomo ile, w sensie jeździć puste, bo to bez sensu tak trochę. No dobra, tutaj drogę mają dobrą. Tutaj też drogi mają, widzę, że dobre. Chociaż że zdałoby się tutaj może jakoś tą drogę. W sumie to może nie na dzisiejszym odcinku. Dobra, zróbmy sobie jeszcze jakieś te autobusy. Myślę, że stąd kolejna linia. Gdzie ona by tu mogła sobie jechać? Może gdzieś tutaj. Przykładowo... Chociaż, że nie, tu już w teorii by było połączenie. To może gdzieś tak totalnie daleko. Czyli przykładowo tutaj. Jakby tu ta trasa przebiegała. No nawet chyba względnie. Chociaż, że poczekajcie. Tutaj po drodze zahaczamy miasto. Więc myślę, że jak najbardziej można by tu było wjechać. Tu się zaraz zrobi jeszcze jakiś... Gdzie my mieliśmy do którego miasta jechać tak w ogóle? Tutaj chyba. Chyba tutaj. Czy tu? Nie, my tu mieliśmy jechać. Także myślę, że z jednym przystankiem po drodze jak najbardziej. To od razu to nazwijmy.
I tam... A tam jest ten cały, cały Brinkhouse. Dobra. Zaraz sobie kupimy tu jakieś pojazdy, tylko tu byśmy zrobili jakiś taki wiadukt. O, może taki już z nowszych. O, i on by sobie tu ładnie zjeżdżał i tu wjeżdżał. Dobra, i teraz linia tu się powinna... O, właśnie tak. Dobra, wracać to już mogą tak. Więc teraz wystarczy tylko kupić jakieś tutaj pojazdy. Także lećmy do zajezdni, kupmy... Oj. Tu to już tego by się zdało... Zdałoby się tego tu już sporo. No myślę, że najpierw damy 2,20, dobra. I to będzie linia ta. Kupmy jeszcze ze 20. Od którego pojazdu tu się to zaczyna? 306, dobra. I to też na tą linię. Bo to jest długa linia, więc żeby nie było żadnych problemów. Będzie jeździło 40 autobusów. Więc myślę, że no, powinny dawać sobie radę. Tutaj produkcja się zwiększyła, więc dobrze. A gdzieś w ogóle to czarne coś, to co to jest? Nafta. Nafta tu by była w teorii nafta potrzebna. Do plastiku. W sumie można by się było zająć coś tą naftą. W sumie może już samochodami. Chociaż, że tu by się zdał taki jakiś pociąg. Chociaż żeby tą <clears throat> naftę tam woził. A potem to już ciężarówkę im bardziej tutaj do tych miast można było to rozsyłać. Ale to jak coś, to prędzej jakiś następny odcinek czy coś. Dobra, tu już widzę, że raczej wszystkie nowe statki są. Tylko tu by się zdało, żeby one szybciej ładowały. Halo, jaka to jest linia? Proszę mi tu ładnie linię tą pokazać. Dostawa ropy na promy, dobra. Wymienimy sobie to na many. Tak, chcę zapłacić tyle milionów jak najbardziej.
<clears throat> Tu w ogóle to są tory tramwajowe, ale dobra. Mogą być i tory tramwajowe. O, właśnie nowe autobusy są, świetnie. To zaraz to sobie zrobimy. Bo to żal nie skorzystać z nowych autobusów. A, budowa niemożliwa, dobra, to tą zajezdnię usuńmy sobie. Później najwyżej ją dostawimy. Dobra, teraz będą jeździły jeszcze szybciej. Tylko tu może byśmy usunęli te tory jednak. Bo po co nam tory tramwajowe? Dobra, i teraz bym poprosił gdzieś tu... Nie ta linia, nie ta linia. Ta linia jednak sobie wymienimy na te autobusy. Tak, jak najbardziej wymień wszystkie. I przynajmniej teraz to będzie jeździło w miarę szybko. Oczywiście tu wielki korek. Tylko nie wiem czy... A, to jeżdżą tak w ogóle tutaj te ciężarówki, więc myślę, że je też by tu można było jak najbardziej wymienić. To jest ta linia. Dobra, wymień, tak. Dobra, w tym mieście też by się zdało, żeby wszystko nowsze jeździło, więc tu też by można było od razu autobusy wymienić. Tu są te linie, to wymienimy sobie autobusy. Jak najbardziej. Trzeba zacząć więcej wydawać, słuchaj. A ja chyba... Tak. Wybrałem sobie autobus, ale nie kazałem wymienić. Nie, no najlepiej. No dobra, zdałoby się tu tylko, że jak ja będę tu chciał ulepszyć sobie drogę na szerszą... O nie, to nic się nie stanie, dobra. To tu jednak by się zdała taka szersza. Bo tu widzę, że taka główniejsza tu jest. To myślę, że jak najbardziej ona tu by pasowała. Tu w ogóle jest zła droga. A. To my na razie zrobimy sobie usuń. I tutaj ulepszymy drogę. Dobra. To nie całą długość, halo. Nie chcę całej.
Dobra, ja chcę taką. Tutaj. Dobra, tu już taka jest. Tutaj myślę, że w sumie to też by można było ulepszyć już. Tutaj od razu zajmijmy się wygładzeniem terenu. Chociaż przy tej drodze tutaj. Tak wiecie, żeby już powoli robić to tak, żeby ładniej tutaj było. Po co to ma być brzydko, jak może być ładnie? Dobra. Tutaj korki powinny... Nie powinno być aż tak tragicznie. Dobra, to w sumie jeszcze tu można, wiecie co, można ulepszyć tutaj. Czyli od wjazdu. Dobra, jeden budynek zostanie usunięty, trudno. Dobra. A, widzę, że jak już bym chciał tu trzypasmowe wprowadzić, to już by było trochę za dużo usunięć. No ale dobra, na razie trzypasmówki nam nie są potrzebne, jak najbardziej. Taka, wiecie, główniejsza droga w mieście to może być jak najbardziej dwupasmowa. A przynajmniej takie korki tu się nie powinny generować. W sumie to tak, to nie. Duże prędkości. Dwa, zastosuj. Dobra, będzie ładniej. Bo tu widzę, że ten pociąg też już pełny będzie jeździł. Więc tu zaraz będzie można w sumie w następnym odcinku już wprowadzić jakąś tutaj mały upgrade'ik. W sumie tutaj dwa tory jak najbardziej z prądem, tak, i duże prędkości, dobra. Zastosuj. W sumie nie wiem po co, ale tak jakoś tak ładniej to wygląda. Teraz jeszcze tu tylko wyrównaj to. I w sumie na dzisiaj to będzie tyle. Dobre. No i od razu tu się zaczyna robić ładniej. Jak nie ma takich kurde wyżyn, niżyn, to będzie ładniej. Dobra, w sumie